Siema, siema, tutaj MrYakuas, a to jest gra Unreal Tournament. Jak już mówiłem w filmiku u Cabana, kiedy nagrywaliśmy komentarz z MW2, mówiłem właśnie, że nagram komentarz z tej gierki. W poprzednim filmiku u mnie, w gameplayu z Dead Island, obiecałem, że będzie Titan Quest, ale niestety pojawia się tutaj problem, a problem jest następujący. Zgubiła mi się płyta. Tak, zgubiła mi się niestety płyta i nie mam jak nagrać. A nie będę ściągał z neta, bo nie chce mi się po prostu. No więc co? Unreal Tournament to znakomita stara strzelanka. Bardzo polecam każdemu, jeśli ktoś nie grał. Gry już raczej nie dostaniemy w sklepach, ale zawsze można ściągnąć z internetu. Gra mało waży, a warto poświęcić jej troszkę czasu, a się przekonacie na pewno, że gra jest super. Gramy na mapce Morpheus na <laughs> poziomie zaawansowanym z botami, bo przez neta już raczej sobie w to nie pogramy. I coś mi nie idzie. Dawno w to nie grałem, więc troszkę słabo. W następnym filmiku może się pojawić co-op Borderlandsów razem z Cabanem. To w sumie też już <laughs> mówiłem na poprzednim filmiku Cabana. Link do jego kanału znajdziecie w opisie pod filmikiem. Ale na razie zajmijmy się rozgrywką. Broni jest łącznie... Czekajcie, muszę się zastanowić. Raz, dwa, 4, 6, 7, 8, 9, 10. O, 10 broni. I każda jest dobra na swój sposób. Jedne na daleką odległość, dobre, drugie, nie, 11, snajperki nie policzyłem. Drugie na bliską odległość. W grze praktycznie moim zdaniem taką bronią overpower jest snajperka, bo bardzo łatwo z niej trafić headshota bez żadnego problemu. A zresztą strzał ze snajperki to tutaj praktycznie to strzał śmiertelny. Teraz właśnie mamy największą broń overpower, spójrzcie. Strzelamy byle gdzie, łop rozwala wszystko, co jest w pobliżu. Bronie się respią regularnie w wyznaczonych dla siebie miejscach, więc można łatwo się nauczyć ich respa.
W grze są dosyć fajne tryby. Między innymi każdy na każdego, drużynowy deathmatch. Też jest tryb, nie pamiętam tak szczerze, jak się nazywał, ale polegał na tym, że jedna drużyna na przykład broniła bazę, druga ją atakowała i potem na zmianę ta, która w krótszym tempie zdobyła bazę, wygrywa. Jest też tryb Last Man Standing, czyli ostatni stojący praktycznie. I polega na tym, że każda na przykład z osób ma wyznaczony dla siebie, o kurczę, o, sorry, ma wyznaczone dla siebie ilość śmierci, które, no ilość zgonów swoich. Na przykład ustawiamy na 10 i ten, kto zginął, no kurde, ten, kto zginął 10 razy, odpadał z rozgrywki. Liczba botów to od 1 do 16 max. Mapek jest dość dużo w tej grze, więc można się pobawić spokojnie na każdej z mapek. A, i zapomniałem jeszcze dodać, że jeszcze jest tryb Capture the Flag. Chyba nie muszę mówić, na czym on polega. O, i praktycznie z trybów to jest to wszystko. O, snajpereczka, snajperka. O, ja chcę. O, jest, mam snajperkę. Aha, spoko. Może jeszcze jak uda mi się znaleźć... Aha, tak strzelił z tego. Może jak uda mi się znaleźć Titan Questa, bo gdzieś się zgubił w tym <laughs> moim syfie, no to nagram z niego z miłą chęcią. Naprawdę jeszcze raz bardzo przepraszam za to, że Titan się nie pojawił. A więc tak, może jeszcze coś powiem o rozgrywce. Gramy do 30. Do 30 tych killi. Gra ze mną... Co ja zrobiłem? O kurde, o. Gra ze mną 9 botów, tak? 9? 8, 8, 8, 8. No. Oj, nie idzie mi coś. O, jeszcze sam się zabiłem. Super. Jak sami się zabijemy albo spadniemy, jak już widzieliście przed chwilą gdzieś. O, widzicie headshot bez problemu żadnego. Spadniemy w dół, tak jak tej mapki, no to zabiera nam jedno zabójstwo. Nie, ja chcę snajperkę. No. O. Sorry, ale gram po ciemku i nie patrzę się w dodatku na klawiaturę, więc troszkę klawisze mogą nieoczekiwanie się stuknąć. No.
Aha. Mamy też tutaj takie różne bonusy. Na przykład oddające nam życie, dodające nam zbroję i tak dalej. Spójrzcie. O, zabrali. No nie, no znajdziemy to powiemy. O, dwa pistolety. Dobra. O, to nam daje życie. Na przykład. To są naboje do broni różne, na przykład tej. Tu mamy też naboje. Jak widzieliście, już parę razy wziąłem tą broń, zrespiła się w konkretnym miejscu. O, i to jest zbroja. Może powiem coś o interfejsie. <coughs> Sorry, przeziębiony jestem. <coughs> W lewym dolnym rogu piszę, ile tracimy do pierwszego miejsca, ile mamy zabójstw, to liczbę obok tych czach i którzy jesteśmy w rankingu. W prawym górnym rogu jest zbroja i ten krzyżyk to jest życie nasze. W prawym górnym, tak. W prawym dolnym jest ile mamy naboi do danej broni. Ja tu teraz strzelam z rakiety, ale to troszkę ciężko mi to idzie, no. O, tu może trafię. No nie, nie mogę. Sorry, o. Jest, mamy overpower broń. Strzelimy, może kogoś zabijemy. No i cóż, na dole mamy pasek broni. Broń można wybierać od 1 do 0. Pod cyferką 0 kryją się dwie bronie, snajperka, no i ten proton. No. Niektóre bronie mają na przykład różne rodzaje strzałów, na przykład jak rakieta ma prawym przyciskiem myszy coś takiego, to lewym ma takie rakiety. No, pistoleciki tak o, prawym przyciskiem myszki, lewym natomiast tak, takie strzelanie. A gdzie się ta druga broń, co ten bot miał? Zabiłem go teraz, też ma dwa tryby strzelania. Wiele praktycznie broni ma tutaj dwa takie tryby strzelania. No. Jezu, nie mogę. No jeszcze jeden kill, no. Muszę jakoś zdobyć, bo przegrać z botami to troszkę wstyd. Mogłem trochę poćwiczyć przed tym gameplayem z gierki. Zginiesz, zginiesz? Gin, jest! Wygrałem. No, tak wygląda nasza postać. Możemy też inną wybrać. No więc to wszystko praktycznie na tyle w tym gameplayu. Następne, jak mówiłem, to może co-op z Borderlandsów, ale może i również znajdę tą płytkę z tego Titana i nagram Titana. Żegna się z wami MrYakuas. Jeśli wam się podobało, łapki w górę i subskrybujcie. Nara.